Cześć drogie osoby spod znaku Barana, witam Was bardzo serdecznie, zapraszam Was na horoskop, horoskop tygodniowy. Zobaczymy, co dziać się będzie właśnie w tym czasie. Zobaczycie dziś nowszą troszeczkę wersję, nieco ulepszoną. Mam nadzieję, że się spodoba, jeśli chodzi o kwestie takie tutaj i uczuciowe, i finansowe. Zobaczycie, co dodane będzie, jak to będzie wyglądało. Dziękuję za sugestie w tej sprawie i spróbowałam się, spróbowałam coś zmienić w tej materii, a więc spojrzycie na to swoim, mam nadzieję, łaskawszym okiem. A co będzie się działo, zaraz Wam powiem. Tutaj oczywiście z nami Tarot Snów. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądacie. I już Wam mówię, jak wyglądać będzie właśnie ten horoskop. Na sferę uczuciową mamy tutaj rycerza denarowego. To jest karta dla singli. Dla osób w stałych relacjach jest szósteczka buław. W kwestii finansowej dla osób i, i zawodowej tutaj mamy wisielca dla osób szukających pracy, a dla osób mających pracę ósemka denarowa, tak na ten tydzień, oraz zdrowie, ogólna karta całościowa, Królowa Pucharów, jako karta tutaj łącząca wszystkie aspekty, a więc jest to taki układ. I co będzie się działo? Tak, na uczucia mieliśmy rycerza denarowego dla osób, które tutaj są samotne, są singlami, poszukują. Rycerz denarów jest w tym momencie dla tych osób taką kartą, która zwiastuje przyjaźń, relacje możliwe zawodowe i relacje takie troszeczkę intelektualne, czyli tutaj może nie być takich uczuć wzniosłych, raczej budowanie, raczej poznawanie. No i te po, tutaj emocje pokazują się schłodzone, mimo wszystko stateczne, oparte na fundamentach, które dopiero się zaczynają budować, tak? Czyli to wszystko powolne będzie, nie od razu. Osoby, które są w stałych relacjach, mają szósteczkę buław i jest to karta zwycięstwa, ale jest to karta męska, więc pamiętajmy, że energetycznie może chodzić o zwycięstwo na przykład po prostu mężczyzny w relacji, narzucaniu jego woli, a więc może chodzić o to, że na przykład jedni będą po prostu działać na, na, dla dobra relacji, będą tacy właśnie dominujący, tacy właśnie przewodniczący, tak, tacy przywódcy, przywódcami w relacji, ale też jest druga strona, która jest ciemniejsza, czyli narzucanie woli w sposób imperatywny, taki despotyczny. No i tutaj może też być ta kwestia, gdzie ktoś będzie chciał po prostu zwyciężyć, pokazać nam swoją siłę, ale niekoniecznie nam się to spodoba. Ale też w szóstce buław w ogóle jest piękna energia.
bo, bo jest. I mówi o tym, że możemy być świadkiem zwycięstwa w ogóle partnera, partnerki lub my też odniesiemy jakiś sukces w relacji i będziemy się tym cieszyć, szczycić. Natomiast w finansach, w sprawach zawodowych mamy wisielca dla osób, które tutaj gdzieś tam szukają pracy, zastanawiają się, jak te sprawy będą wyglądały. Wisielec no, jest utrudniającą kartą i niestety wskazującą na to, że będą pewne opóźnienia, stany zawieszenia, że trzeba będzie się wykazać cierpliwością. No i niestety nie będziemy w stanie energetycznie, no mimo wszystko wymusić od losu na przykład lepszej pracy, lepszych pieniędzy, bo tu wszystko będzie przewrócone do góry nogami, a więc nie wszystko pójdzie po prostu po naszej myśli. Dla osób, które mają pracę, mamy kartę pracy, a więc dużo pracy po prostu Was czeka. Tydzień pełen obowiązków, schematycznych zachowań, raczej nie będzie to burzliwy tydzień, po prostu będziecie wykonywać to, co musicie, szlifujcie umiejętności, to jest droga do celu, możecie zostać docenieni, ale może jeszcze nie teraz, choć nie jest to karta spadkowa, tylko właśnie taka, gdzie my po prostu uczymy się, praktykujemy pracę jako narzędzie, jako kwestię wysiłku, dzięki któremu po prostu dochodzimy do czegoś więcej. Finanse będą pieniądz spokojny, taki bym powiedziała, wypracowany, konkretny, ale nie jest to bardzo bogaty też pieniądz. To jest taki pieniądz, na, na który czekamy dopiero w jakimś sensie, bo musimy na niego zapracować. Natomiast zdrowie. Zdrówko mamy królową pucharów i ta królowa pucharów w aspekcie podstawowym mówi wszystkim osobom, że mogą otrzymać pomoc, że pomoc będzie płynęła ze strony pewnej kobiety i będziecie się cieszyć ogólnie siłami witalnymi. Jest to też karta dobra dla osób, które starają się o dzieciątko, pytają, czy, czy jest to dobry czas, tak. Jest to karta płodności, macierzyństwa, dobrej energii, pomocy ogólnej, takiej serdeczności i uczciwości w kontaktach międzyludzkich, gdzie w sferze zdrowotnej też jest to potrzebne. Tutaj zwróćmy uwagę na układ hormonalny, przepływ wody w organizmie, nerki, dla kobiet karta związana z piersiami i wszystkimi aspektami pozytywnymi i negatywnymi też oczywiście. Jeśli badań nie robiliśmy, to zróbmy, natomiast generalnie tutaj aspekt nerek i tej przepływu wody, tak jak powiedziałam, jest bardzo istotny, choć karta nie jest ostrzegawcza, nie jest kartą napominającą, jest to karta pomocy i dobrego potraktowania, co jest najważniejszym aspektem na ten czas. Tak więc tego się trzymajmy. Układ ciekawy, myślę, że się spodobał. Wszystkiego dobrego. No i przechodzimy dalej, idziemy dalej do osób z podznaku byka. Witam serdecznie, drogie byki.
Spójrzmy, co u Was się będzie działo. W tym tygodniu będzie troszeczkę nieco rozszerzony horoskop, tutaj na prośbę jednej z osób, która bardzo dobrze, że mi zasugerowała, bardzo dziękuję za sugestię. No i zobaczmy, drogie byki, jaki ten układ będzie, czego możecie się spodziewać. I tak, na uczucia macie dla singli as pucharowy, <coughs> przepraszam. Dla osób, które są zajęte w stałych relacjach, piątka denarowa. Na pracę pieniądze, dla osób, które szukają tych pieniędzy i pracy, diabeł. Dla osób, które mają pracę i pieniądze i patrzą już z perspektywy takiej stabilniejszej, to król pucharów. Oraz karta ogólna zdrowotna to siódemka denarów. A więc układ e, trochę mieszany, ale e, dla każdej z grup inny tak naprawdę. I tak na sferę uczuciową dla singli piękna karta się tutaj wyciągnęła. Jest to as pucharowy, który mówi o znalezieniu osoby, w której się zakochamy. Jest to karta też miłości odwzajemnionej, karta odnowy. Może się odnowić też jakaś relacja, wbrew pozorom dawna, ale też no, po prostu napływ pięknych emocji powinien być odczuwalny. Powinniśmy wyjść do ludzi, pokazywać się, wychodzić na uroczystości. Tu też symbol puchar, taki jak ogólnie ten pozytywny, to jest też zaproszenie, impreza, zabawa właśnie, no i zwrócenie się ku jakiejś osobie. To jest piękno, rozwój uczucia, więc bardzo dobra karta właśnie dla osób samotnych, które szukają w tym momencie miłości. Powinni znaleźć, powinni poczuć przypływ tej dobrej energii. Dla osób zajętych piątka denarowa, no tutaj tendencje w tym przypadku są troszeczkę spadkowe. Piątka denarowa specyficzna karta, bo z jednej strony mówi o stracie, o jakichś trudnościach komunikacyjnych, o poczuciu ubogości w relacji, a w tym momencie też może mówić nam, że na przykład w dobie tego smutku, przeważnie jest to karta niestety kobieca i mówi, że kobiety no, są po prostu niedopieszczone w relacji, nie mają tego uczucia i one szukają tak, tej, tej miłości w relacji, ale nie widzą, że mogą coś zrobić, ale nie chcą, bo są smutne, bo są załamane, bo, bo czują, że coś tracą, tak? I tutaj jest obojętne to, czy jakby jesteśmy kobietami, czy nie, możemy przechodzić obok jakiejś sytuacji osób, które mogłyby nam pomóc w relacji i wskazać właściwe ścieżki, ale my przez smutek możemy no niestety jakby być zaślepieni i ubodzy po prostu, poszukując miłości nie tam, gdzie trzeba, nie w tym aspekcie, może trzeba jakby inaczej podejść do pewnych kwestii, ale tak na pierwszym rzucie jest pewien rodzaj straty, i takiego smutku, a na drugim rzucie jest rozwiązanie problemu i wyjście z tego obronną ręką, odzyskanie równowagi, choć to zależy emocjonalnie, no mimo wszystko od nas. Natomiast finanse, finanse i sfera zawodowa dla osób szukających pieniędzy oraz gdzieś tam pracy, diabeł. Diabeł to pokusy, czyli tutaj możemy no, mieć takie energie, że będziemy chcieli szybko, łatwo zarobić, znaleźć taką pracę, która od razu odpowie na wszystkie nasze potrzeby i że będzie to wszystko w pięknych kolorach. Uważajmy na oszustwa, iluzje, manipulanctwo oraz niestety własne emocje, które, czy egoistyczne myśli, które mogą nas właśnie zaślepiać. Możemy sami dać się zakuć w klatkę, do, czy wrzucić do klatki, która po prostu jest klatką oczekiwań, a nie rzeczywistości. Tutaj oszustwo niestety może być z różnych stron i możemy my sami siebie też oszukiwać. Osoby, które mają pracę i sta- w miarę stabilne finanse i ogólnie tutaj dla osób, które mają po prostu pracę, król pucharów jest kartą dobrego mężczyzny, ciepłego, który może być naszym protektorem, opiekunem, możemy otrzymać jakąś dobrą radę prawną, urzędową lub inną zawodową. Jest to też karta pomocy jako propozycji po prostu i dobrych, stabilnych finansów, dobrych układów międzyludzkich, a więc ten tydzień nie powinien być burzliwy, nie powinno być też strat w sensie stricte zawodowo-finansowych w kwestii właśnie tej no tu integralnie oddziel-, oddzielonej od wszystkich innych, a więc dobry czas. A w zdrowiu mamy siódemeczkę denarów. To jest karta specyficzna, bo jest to karta zwłoki i tutaj mogą pojawić się też wydatki w kwestii finansowej, dlatego że jeśli chodzi o zdrowie, trzeba będzie za nie zapłacić, ale też jest to mozolny wysiłek finansowy, czyli że to taka trochę studnia bez dna, że a to na leki muszę zapłacić, a to za ćwiczenia, nie wiem, a to kolejna porada. Po części jest to karta zbierania owoców tego, co my zapłacimy, ale z drugiej strony musimy płacić, tak? I karta cierpliwości, nie od razu. Te wydatki, no będą. Moim zdaniem, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, będą, będą koniecznością, ale też może to być takie dla nas trochę nieprzyjemne. Siódemka ta nie kojarzy mi się akurat z taką bardzo pozytywną energią, ona, ona trochę wysysa i ka- karze nas, w sensie właśnie oczekuje od nas tej cierpliwości. Zwróćmy uwagę na sprawy gastryczne, przemiany materii jelita, tutaj choroby metaboliczne i kwestie zasiedzenia, czyli na przykład osoby, które Za dużo się nie ruszają, teraz idzie czas znów, czas zdalnej pracy, więc znów większość z nas może być niestety przykuta do fotela, za przeproszeniem, i karta nawołuje, by jednak jakby no nie być cały czas w jednej pozycji, nawołuje do pewnego ruchu, ale nie jest to ruch gwałtowny, to jest dosyć ważne, by o tym po prostu pamiętać. Natomiast układ sam w sobie energetycznie jest ciekawy, daje do myślenia, trochę ostrzega, ale też daje nadzieję, co jest najważniejsze i myślę, że e, powinien Wam się ten ów układ spodobać. Dajcie znać w komentarzach. Wszystkiego dobrego e, i przechodzimy dalej do osób spod znaku bliźniąt. Witam serdecznie. Drogie bliźnięta, już tutaj patrzymy, co u Was. Już patrzymy, jak to będzie wyglądało. W tym tygodniu będzie to już nowsza wersja, inna, trochę zmieniona, jeśli chodzi o aspekty wyroczni, te wyroczni tarota snów. Układ będzie inny, troszeczkę lekko rozwinięty. Dzięki tutaj pewnej sugestii pomyślałam, że może rzeczywiście no, warto by było coś tutaj przetransformować. Bardzo dziękuję za komentarze, za to, że jesteście. A co będzie się działo? Już patrzymy. W uczuciach dla singli. Karta trójki pucharów. W uczuciach dla osób w stałych relacjach. Władca. W finansach, w sprawach zawodowych dla osób poszukujących tutaj dodatkowego źródła i w ogóle pieniędzy. Giermek denarowy. I dla ludzi w stałych relacjach zawodowych czwórka puchara, pucharów oraz takie ogólne finanse. No i rydwan na zdrowie jako wyznacznik ogólnej aury, tendencji tutaj dla Was jako karta taka trochę podsumowująca, no i właśnie zaznaczająca aspekt zdrowotny. Układ jest troszeczkę mieszany, ale ciekawy, bo dla singli, myślę, że single będą zadowoleni, zadowolone też, bo mamy trójkę pucharową i trójka pucharowa jest kartą radości, zabawy, celebracji, tutaj poznawania osób, uroczystości, imprez, ale też trójkątów emocjonalnych. Mogą być to świadome trójkąty, a mogą być nieświadome, czyli że na przykład coś nam się spodoba, ale nie będziemy do końca wiedzieć, czy ta osoba na przykład no nie ma kogoś, tak? Możemy też wybierać między dwoma osobami równolegle, bo ktoś nam się po prostu spodoba. Ale jest to symbol zabawy, celebracji i takiego czerpania z życia garściami, tak? Po prostu bawmy się, tak? Nie oczekujmy, ale bawmy się, bo z tego też może coś wyniknąć dobrego, choć pierwszym, pierwowzorem, pier-, pierwotną energią jest właśnie zabawa, do której karta po prostu nas zachęca.
A dla osób zajętych w stałych relacjach mamy kartę władcy, kartę męskiej energii zarządzającej w relacji. No i wszystko jest zależne, co ów mężczyzna w danej relacji będzie chciał. Jedni będą budować relacje, będą chcieli trzymać relacje w rydzach w takim sensie pozytywnym, choć tutaj ta doza dominacyjna zawsze będzie. No a inni mogą chcieć no, zostawić, tak? Tak jak są dominacyjne kobiece karty, które też symbolizują jakby rozpad w ostateczności, no bo taka jest wola, tak? W męskim przypadku może być tutaj też ta, ta kwestia. Karta trochę właśnie walki o dominację, przepychanek, pewnych małych scysji, no i tutaj wszystko jest zależne od tej energii męskiej. Może też oznaczać ingerencję mężczyzny w naszą relację, tak? I przez mężczyznę też będą wynikać jakieś tutaj niespójności, trudności, komplikacje, bo ktoś będzie właśnie narzucał wolę. Natomiast w sferze zawodowej, finansowo-zawodowej, dla osób, które poszukują tutaj pracy, lepszych finansów, giermek denarowy jest kartą nauki, szlifowania umiejętności i nowych kontaktów, relacji z młodymi osobami. To dobry czas, by szukać pracy, tak. Pieniądz od początku mi się pokazuje, czyli za, rozpoczęcie czegoś, przedsięwzięcia, no by dojść swoje, do swojego, do, do konkretnego e, momentu. E, tak więc dobra karta dająca wszelkie możliwości, zachęcająca właśnie do poszerzania wiedzy. No i tu młode osoby mogą nam pomóc, co też jest fajnym aspektem. Dla osób w stałych relacjach zawodowych, czwórka pucharowa, tutaj te osoby trochę mogą czuć pewnego rodzaju apatię, niespełnienie i chwiejności emocjonalne. Choć sytuacja wcale nie będzie wyglądała źle, wy możecie nie czuć tutaj tego takiego pozytywnego flow w tej energii i możecie po prostu skupiać się na przykład na przeszłości, gloryfikować ją, cofać się do sytuacji, które już nie mają znaczenia, ale my je właśnie tak jakby doceniamy, zamiast patrzeć na przyszłość, na to, co możemy jeszcze zrobić i co możemy zdobyć. To jest właśnie bardzo ważne, że tutaj zastój może być przez nasze energetyczne takie, no jak to się mówi, apatyczne podejście, takie, gdzie my po prostu skupiamy się na tych negatywach, gdzie, gdzie nie widzimy też do końca tej przyszłości i jakby nie chcemy jej widzieć, choć ona ma tutaj potencjał. Natomiast w kwestii No i te finanse jeszcze w czwórce pucharów też, że my się nie do końca cieszymy. Także na przykład, o, kiedyś to było lepiej, na przykład mamy teraz inflację, no i wiadomo, że te ceny poszły w górę, no to możemy gloryfikować, no kiedyś było lepiej, ale było inaczej też, tak, to też jakby nie widzimy też możliwości, tak, potencjału jakiegoś do zdobycia tych pieniędzy, tylko będziemy właśnie skupiać się na tym, co było i trochę przed tym karta przestrzega. Natomiast zdróweczko, no ten rydwan, rydwan, karta ruchu, karta zachęcająca mocno do ruchu, e, karta podróży w kwestii zdrowotnej, karta w ogóle dynamicznych wiadomości, zmian, odważnych decyzji e, i karta pomocy właśnie też z daleka, tak jak mówiłam, bo gdzieś ta pomoc rzeczywiście może być po prostu w oddali. E, Uważajmy na kolana, kręgosłup, e, tutaj plecy, ramiona i wszystko, co się dzieje w ruchu, może być pozytywne, bo zachęca karta do ruchu, do ćwiczeń, ale i też negatywne, czyli uważajmy na upadki, pewne kolizje, skręcenia, kontuzje, tak? Czyli nie przewartościujmy tej kwestii ćwiczeń, nie przedobrzyjmy, bo możemy tutaj no niestety też cierpieć w drugą stronę. To jest też karta pewnych stanów zapalnych, które mogą się pojawić i małych urazów, które są po prostu w ruchu. Czasami na przykład ta karta objawia się w takiej kwestii, że musimy się przewrócić, tak, na schodach, na ulicy, no teraz zwłaszcza kiedy jest śnieg, jest to gdzieś tam niestety możliwe, dlatego pewne ostrzeżenie w tej materii jest. Warto na tym, nad tym pomyśleć, zwrócić uwagę. Mam nadzieję, że horoskop Wam się podobał. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej!